Witam wszystkich w ósmej części Let's Play Risen. <clears throat> Co to za gościu? Podwładny. Przypominam, że ostatnio robiliśmy quesciki w obozie bandytów. Dzisiaj postaramy się zrobić kolejne, mianowicie zakończymy chyba dzisiaj quest z areną. Zaraz wam pokażę, który to jest. Najlepszy, tak, ten. I zajmiemy się złotymi odłamkami dla Oscara. A i przy okazji chyba, nie wiem, walka toporem. Tego nie robiłem w poprzednim odcinku, to teraz wam pokazuję. Mam też troszkę golda na czarną godzinę. I dowiedziałem się, że teraz musimy walczyć z tym całym szefem areny, z Craigiem. Tak, Craig, no właśnie. Bo utknęliśmy ostatnio w martwym punkcie i to trzeba z nim walczyć. Ale FPS-y mnie teraz biją i nie będziemy walczyć, tylko pogadamy z tym chamem. Właśnie, mamy dla niego udziec.
A haunch of fried meat.
Good.
Tak jest. O odłamkach miecza. On ma odłamek miecza, tego się też dowiedzieliśmy. Na razie o robotę się nie będziemy go pytać. Craig. Byłeś dobrym przeciwnikiem.
You'd be a good opponent.
Ah, I should have seen that coming.
No.
Think about it. This is my domain. I even bet on myself.
Dobra, chcę postawić zakład
I want to.
Fabulous. What do you want to gamble on?
na siebie. Ci czoła, tak jest.
Does gold that...
Tak jest.
I want to.
Well, that sounds serious.
Dobra. Mam nadzieję tylko, że damy mu radę.
Meet me in the arena. The arena is the only place we'll fight. Got that?
Uuu, jakieś nowe zasady.
And if you leave the arena during the fight, you lose. May the worthiest fighter win.
Bo chyba jak poprzednio walczyliśmy, to można było opuścić arenę. A i jeszcze jedno, jak ostatnio tam zwyzywaliśmy tego Brogara, to właśnie Domingo i Lorenzo, bo to są jego żołnierze, chcieli nam wpieprzyć, ale niestety troszkę się na tym przejechali i mieli chłopcy pecha.
Now you die!
Dobrze. Powalczmy sobie. Oczywiście FPS-y tutaj zawsze muszą spadać.
Huh?
Tak jest. To jest walka na podwójnym ryzyku, bo FPS-y nie ułatwiają sprawy. Poważna wada broni ciężkiej jest taka, że są powolne, zwłaszcza jak niewiele nimi potrafimy. Myślę, że potem jak będziemy mieli je wyłuczone, to myślę, że będą zajebiście się sprawować. No Craig, dawaj, dawaj. I teraz go ogłuszymy. Ajajajajaj, kontra, ładnie. Widzę, że potrafisz to i owo. Oj, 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 teraz moja wina, sorry Craig. Już przeprosiłem cię za to. Zardzewiały miecz. I właśnie, on ma kolejny złoty odłamek. Wstawaj, Craig, no, come on. Ciekawe, czy dobijanie przeciwników polega na tym samym,
Nobody will face me in the arena.
co w Gothicu. Ciekaw jestem.
That's one of the biggest compliments they can pay you.
No i właśnie zakończyliśmy to zadanie.
Yes, but I haven't faced Brogar.
O tak, dobrze zagadałeś.
Ah, that's a different world altogether. Brogar won't fight just for the hell of it.
No ja też nie.
His position in camp is built on his brawn and his ruthlessness.
Mhm.
He can't afford for anyone to...
No, słyszałem to.
It'd weaken his power, so he's wary, as you should be.
Uuu, czyli troszkę tchórzy.
I know what I'm doing.
You'd better.
Dobra.
You bastard. I'll consider that your winnings, you bastard.
Dobra, tutaj. Dobra, dostałeś kopa w dupę. I się tutaj nie jaraj, bo przerżnąłeś ze mną i to ładnie. Craig, kurde, mistrz areny, sranie w banie. Idziemy się przespać. Pogadamy z całym tym Brogarem. On mi się tutaj strasznie nie podoba. Mi się wydaje, że on chyba chce wskoczyć na tego miejsce Dona. <laughs> Chyba Don nie będzie <clears throat> za bardzo zadowolony, jak się o tym dowie. I przydałoby się troszkę umocnić swoją pozycję w tym obozie, żeby wiedzieli, że z nami się kurwa nie zaczyna. Teraz powinniśmy już walczyć, tylko zapiszmy sobie, bo patrząc na niego rzeczywiście może być walka super ciężka. Brogar.
I fought and defeated all your fighters.
Mhm.
Will you face me now, or are you a coward?
Tchórzysz, cwaniaczku?
Show a little respect, little fish. I'll fight you.
Dobra.
Maybe that way I can teach you some respect.
Dobra, dawaj. Kurde, on ma jakąś zbroję chyba wykokszoną. Zajebistą tarczę. I kurde, nie widzę, jaką on ma broń, ale chyba to nie jest zwykły zardzewiały miecz. Więc mogą być lekkie problemy na tym poziomie, kurde. Zwłaszcza, że ja nie mam żadnego pancerza.
Hope you're ready for this.
Kurde, on ma jakąś pałkę Ajajajajaj. Uuu. Ładnie mu kryta wjebaliśmy.
Ajajajajaj. Może? Ajajaj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. On jest do pokonania, patrzcie. Ali shit. Fuck. Nie no, jego można pokonać. Można, można. Nie spodziewałem się, kurde. No, tylko żeby mnie teraz nie pieprznął. Wczytywanie podczas walki ma tu swoje przykre konsekwencje. Hej, bierzemy nie, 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 albo tak, autozapis, to przed areną. Po prostu jak my widzimy jeszcze ekran wczytywania, to już jakby toczy się gra. I przeciwnicy wtedy mogą nas bez problemu zabić. To jest taki minusik uprzykrzający nieraz życie, właśnie. On już jest na arenie, wyjmie broń i zaraz rzuci się do nas bydle. Kurde, on ma mocne kontrataki, szybkie. No właśnie o tym mówiłem. Ejajaj, teraz ja zjebałem po całości. Dobra, podjemy troszkę sałatki. Jeszcze, jeszcze. Jedz, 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 jedz. Okej. Holy shit. No patrzcie, on ma na nas na dwa hity, trzy. O, chyba sobie odpuścimy tą walkę. No, tylko nie zabijaj mnie jeszcze. Kurwa, właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym mówiłem. Właśnie o tym cudownym sposobie mówiłem. Ładnie, cofnij się do tyłu. Wyciągnij broń przede wszystkim, proszę cię, mnie wyciągnij tą broń. Zaklinam cię. Sranie w banie. Ostatnia próba, autozapis. Proszę cię. Mój bezimiennym bohaterze. Bezimiennym? Kurwa. Jak nasz bohater się nazywa? Nigdy nie zwróciłem na to uwagi.
Hope you're ready for this.
Oj, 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 zbagował się, gówno! Była sztuczka, kurwa, gry. O! No i chuj, kurwa, nie, nie, nie. Nie, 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 Brogara sobie odpuszczamy. Może bym go pokonał, ale cały odcinek by trwała walka. A to nie ma najmniejszego sensu. Troszkę podekspimy i wiecie, jeszcze się trafi bydle. Teraz mianowicie, kurde, on miał złoty odłamek, troszkę mnie pokrzyżował plany, ale jest jeszcze jeden ciekawy człowiek, taki pijaczyna, który umie dobrze strzelać. A i zaraz, zaraz, kto tu leży? Clay?
You look tired.
And you look ugly. Piss off.
Oj, chyba nie w humorze jesteś.
What are you...
I'm admiring the view. Great.
Ha!
Aha.
Brogar sends you to get on my nerves.
Nie, Brogar.
I'm just making conversation.
And I'm just...
Widocznie on nie ma z nami ochoty rozmawiać. Tam, w tej jaskini na południu, tak po południowym wschodzie, która jest właśnie tam, znalazłem tą listę Brogara, co wam kiedyś wspominałem. A tutaj jest niejaki Louis. On jest strzelcem, wiemy to już. Jesteś pijany.
You're drunk.
So, I'd rather be dead drunk than dead, and we're all... You wait.
Dobra.
When the white robe shows up, we'll all be as dead as...
Białe szaty. Chodzi ci o inkwizycję?
Wide robe.
Yeah! The white robes. White!
Z Ingwi...
From the Inquish.
Inquisition.
Yeah.
Ciekawy gościu.
What do white robes want in a swamp? Huh? They'll end up brown robes.
No widzę, że humor go nie opuszcza do końca.
Ha! Stinking swamp.
Mhm. Co możesz mi powiedzieć o białych szatach? Dość...
Yeah.
Właśnie.
They're everywhere. Came from the sea, from the mainland.
Mhm.
Have you ever met a white?
Are you insane? Huh? I'd run like a stabbed rat.
I can believe it.
Where's that damn bottle?
Dobra, dajmy mu butelkę.
You mean a beer bottle?
Mamy troszkę piwa.
That's what I said. You got bad hearing, you know that. The bottle was right. It was here. No.
Don't you think you've had enough?
Przecież mu daliśmy butelkę.
No. Have you been to the Don's camp? I can tell you once you've spent a couple of...
Aha.
Why?
Co jest z tym obozem, ziomek?
What's wrong with
Bunch of total arsehole bastards.
No, to w końcu wy jesteście bandytami, a nie szaty.
Always screwing each other over.
Chociaż chyba szaty to są gorsze chuje.
I don't trust a single one of them.
Mhm.
The worst bastard is Brogar, a nasty piece of work.
O tak, zgodzę się z tą, Brogar, kawał sukinsyna. Naprawdę.
He's a The whole damn place is under his thumb.
Pomyślałem, że Don tutaj rządzi.
A fish.
Off, off.
Officially?
Fishley, yeah. Fishley, he's just the boss of the fighters, the Don's lieutenant.
No właśnie, ale naprawdę.
But he's more.
Uuu, tak jak myślałem, chcę wskoczyć na miejsce Dona?
Every man there's terrified of him, even his... Because that Brogar, he wants to replace the Don, doesn't he?
Right.
Aha, sporo wiesz o Brogarze.
You seem to know a lot about Brogar.
More than you think.
You get me more beer, and then I'll...
Dobra, ja chyba mam jeszcze jakieś piwo.
I get you more beer and I'll be lucky to understand.
Dobra, trzymaj piwko, ziomek.
Here, one beer for some information.
I questik.
Hey, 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 you got...
Stawiam butelkę, słuchaj, jesteś... Właśnie. Szukam odłamków.
I'm looking for some pieces of a sword blade. Old, but decorated with gold.
O tak, i 100 punktów expa.
They're everywhere. Everyone's got one. Well, not Hawkins.
<laughs> Nie, dobry gościu jest, no, bez jaj.
Or Jan. Or Rachel. Or Craig has one.
Wszyscy mają, ale tylko nie Hawkins i jeszcze 50 innych.
I've seen it. It's quite big. And that moron has one as well.
Już nie ma.
What moron?
A chodzi ci o Brogara.
Dorgan! He's got a piece, moron.
Brogar.
Of course Brogar has one. You'd have to take him apart to get it.
Zaraz, zaraz.
<laughs> And me!
Brogar i Drugar? Nie, Drugara chyba mamy.
I've got one too.
You have one.
Dam ci piwo za odłamek.
I'll give you a beer for the piece of sword blade.
No way!
Dobrze, zgadzamy się na wszystko, bo odłamek jest nam zajebiście potrzebny.
Here, two beers.
Dawaj odłamek, ty pijaczyno.
Beer! Beer! <laughs> Here you go.
Mhm. Dobra. I właśnie ostatni odłamek został nam u Brogara. Ale jego sobie odpuścimy. Teraz przejdziemy się piętro wyżej, mianowicie na tą tamę, bo tam jeszcze nie zwiedzaliśmy. A coś mi się wydaje, że tam chyba warto się przejść. Tam na razie nie będziemy szli, bo tam jest świątynia i tam nas nie wpuszczą. Chociaż tam też stoi jakiś człowieczek z imieniem, który też pewnie będzie miał jakieś zadanko samobójcze dla nas. No proszę, farma. Jakieś przejście. O, ktoś... Phil, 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 Phil czy Phil? Jesteś żołnierzem?
Are you one of the fighters here?
I am out here. When combat's for boneheads.
Kurde, złodziej.
My
Mam nadzieję, że nas nauczy czegoś.
sneaking? Oh.
Sounds good.
Uuu, stoisz na warcie?
What are you doing here? Are you standing guard?
Yes, I've been here so long this god...
Aha. Czego pilnujesz?
What are you guarding?
The swamp farmer. Without him, this place would be bleak.
Rolnika.
Bleaker.
Nie podoba ci się to miejsce? No właśnie, jest tu coś żeby ukraść?
What's here that's worth stealing?
Not much, really. The problem's more those blood... We could easily be overrun by what?
Dobra, nie podoba ci się to miejsce?
You don't like...
Does this look like... No taverns, no women.
O, no i kobietę jedną tutaj widziałem, ale chyba jest zajęta, więc przykro mi.
God-faced swamp farmer. At least he brings us our beer.
O, Kleja szukasz? On ma cię zastąpić? Już znamy tego obiboka.
I'll see if I can find Clay.
Bring him here.
I've had enough of this.
Dobra, nie ma problemu. Ale czy możesz mnie nauczyć tak za friko?
I want to be a better thief.
A, przynajmniej, no, jednak nie może. Otwieranie zamków. Otwieranie zamków bierzemy, bo to nam się przyda.
Can you teach me how to open locks?
Of course. Many locks have a... Then you can poke in all directions with your lockpick until the lock is open.
Mhm.
But be careful.
If you push in the wrong...
Dobrze. Dobrze, fajnie wiedzieć, że u niego można się czegoś nauczyć. Jak tam stoimy? 5 punktów nauki, zameczki, elegancko, dobra. Złoto 84. O proszę, tu jest jakiś bagienny rolnik, to on. Obel. Co tu robisz?
What do you do here?
I tend the brugelweed here on Rhobar's farm.
Robara.
It's not the most noble of plants, but you can brew beer with it.
Warzyć piwo?
And should you be of a mind, the smoke has special...
No już gdzieś to słyszałem, że zielsko można palić.
if you know what I mean.
Chyba w jakimś obozie, ziomek. Co wiesz o Donie?
What do you know about the Don?
I know enough not to mess with him. We used to be out here, but stick to his rules and he's a good man, if a hard taskmaster.
No, można powiedzieć, że honorowy.
Working in the fields isn't easy, but it gets you away from people. Can you surely can?
Właśnie. Co masz na sprzedaż, ziomek? Aha, trochę luciku, dobrze wiedzieć. Powiedział nam kilka takich bzdetnych informacji. I chodźmy dalej, bo to nie on jest tutaj szefem, tylko Robar, czy Rob... Robar, tak? Chyba dobrze wymawiam. Zapiszmy sobie. Niech zgadnę. Gruby ogląda wszystko, to on. No pewnie. Wężyki tam są, niedobrze.
Is this your land?
It's me that farms it.
Należy to do ciebie?
Then I use...
Co możesz powiedzieć o tej okolicy? Możesz mnie nauczyć warzyć piwo? Zioło. Co możesz powiedzieć o tej okolicy?
What? You haven't been here long, have you?
Tak jest.
Let's see. Well, the boy, they're collecting everything they can find.
No to wiem.
The Don must have a fortune in that temple by now.
Mhm. No nie wątpię, pewnie ma trochę tego żelastwa.
Do you work for the Don?
Me? <laughs> I've been on this farm all my life. One day, these ruins rise up out of the ground, all over the place.
No ciesz się, bo inaczej już by cię zeżarło wszystko.
Then Don Esteban comes here. At least he keeps these creatures from the temple away.
Skąd on wydobywa to złoto?
What?
Spytajmy to.
From those temple ruins.
Nie nauczyć warzyć piwo, co to jest zioło? Dobre jest to twoje piwo? Właśnie, czy Don ściąga od ciebie haracz?
Does the Don ask you to pay for
No. It is Commander-in-Chief.
Komendant, kurde.
The one that trains his fighters, Brogar.
Brogar, no któż by się tego spodziewał, Jezu.
He demands 30 gold coins a month, or he'll take away the guards that look after my farm.
Zachłanny typ. A strażników, dokładnie chyba jednego.
So someone's found a way to earn money from this swamp.
Nauczyć warzyć piwo, dobra, jest to twoje piwo.
Could you teach me to make beer?
No.
I suppose. But it would take you years to learn properly.
Co to jest to zioło?
What's brugleweed?
They call it a weed, but it's not. Mostly grows in the swamp or along rivers. But you can find it most anywhere. Looks you, but you can't get hops out here. Well, not cheap you can't. And this stuff will do the trick.
Aha, czyli roślina zastępcza. Ja zresztą mogę ci pomóc zebrać trochę zioła. No, myślę, że warto.
Maybe I could help you gather some brugleweed.
Well, it would save me some time. All right.
Dobra.
But I need deliveries of 10 plants. I'll give...
Spoko, mam dla ciebie trochę zioła.
I have some brugleweed for you.
Good job. Here's your gold. I can always use more plants.
Mhm.
There are plenty of people who like beer. If you find more, you know.
Ciekawe.
Is your beer any good?
Skąd ja miałem to zioło? Chyba zbierałem.
There were those on the mainland who thought so. Barley Man's export, they called it, till the island was cut off. Every time you think you're getting ahead, life, which reminds me, the camp is waiting for a delivery.
No coś takiego, wiem, o co ci chodzi, ziomek.
I don't suppose you'd be interested in dropping some bottles off for me.
Czemu wszyscy od razu zakładają, że chcę dla nich pracować?
Why does everyone here see a new face and just assume I'll do jobs for them?
<laughs> No właśnie, ciekawe pytanie. <laughs>
'Cause you need people that will owe you favours.
Tak.
Favors.
You never know when you'll need them.
O, teraz dobrze powiedziałeś.
Take these 10 bottles to Rachel, the camp cook. I need 50 gold coins for them, so I can pay my damn protection money.
Dobra.
All right, but one day...
Of course. Here's the bill.
Dobra, warto mieć go po swojej stronie.
Don't forget, 50 gold pieces.
Mhm, coś mi się wydaje, że będzie chciała się targować.
50. Yeah, I'll remember that.
Okej, czyli zyskaliśmy kolejne dwa zadania. Złote odłamki, leniwy pies. A nie, to już gorączka złota, spotkanie, piwo dla ekipy. Ale nie zapisało się z tym zielskiem, chyba że to od razu zrobiliśmy. Co by też było fajnym sposobem. Pytanie, czy... No właśnie. Zaczekajcie, ziele, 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 zioło. Wartość w złocie, wartość w złocie, czyli u handlarza będzie 5 razy 10 jest 50, a u niego 70. To chyba wychodzimy na plus, chyba że coś policzyłem. A zaraz to szybko można sprawdzić, bo tutaj on handluje. I powiedz mi, ziomek...
What do you have to sell?
Tak, ja wiem. Ile jesteś w stanie dać? Spoko. Warto dawać temu handlarzynie niż tutaj. Nie, no nie ma sprawy, będę to zbierał dla ciebie. Oj, widzę, że tam chodzą te stworki zasrane.
Tam się kręcić na razie nie będziemy. Patrzcie, ja chyba to zioło stąd musiałem wyzbierać. Uj, shit, tam nie. Tam nie. Dobra, to chyba kończymy ten odcinek. W następnym zajmiemy się leniwym klejem, który leży tam cały czas. I zaniesiemy te 10 browarów. Niech chłopcy trochę mają przyjemności od życia. A teraz ja się z wami żegnam, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć!